Dzień dobry, dzień dobry, witam Was dzisiaj. 4:37, wschód słońca nad Koszalinem. Zapowiada się piękny, słoneczny dzień i ciepły. Także życzę wszystkim dzisiaj fantastycznego dnia, dużo ciepłych chwil i samych, samych przyjemnych doświadczeń, doznań dzisiaj. Dzisiaj imieniny Joanny i Zuzanny, także jeżeli macie je w swojej okolicy, składajcie życzenia, przytulajcie. Niech mają naprawdę dzisiaj wspaniały dzień. Moi drodzy, dzisiejszym tematem live'u jest zmiana. Zmiana w kontekście jej powstawania. Chciałbym Was dzisiaj do pewnych rzeczy zainspirować, być może nie tyle zainspirować, co wzbudzić refleksję w tym temacie. Ponieważ znamy wszyscy ten cytat. W życiu są znane tylko, w życiu są tylko stałe dwie rzeczy, śmierć i podatki. Powiedział to Benjamin Franklin. Ja uważam, że w życiu jest stała jeszcze jedna rzecz. Zmiana. Zmiana, która do nas przychodzi codziennie, zmiana, którą przeżywamy cały czas. Każdy nasz wybór, każdy nasz codzienny, nawet najmniejszy wybór, czy wstaniemy teraz, czy za chwilę, jest pewnym elementem decyzyjnym, który powoduje pewną zmianę. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać dwa różne, jak dla mnie, podejścia do zmiany w kontekście dwóch największych religii, a mówię tutaj o buddyzmie i chrześcijaństwie. Ponieważ buddyzm podchodzi do tematu w takim sposób, że buddyści twierdzą, że zmiana jest procesem ciągłym. Coś się zaczyna, coś powstaje. Coś się rodzi i coś przemija. Tworzy się rzecz A, która się przekształca do rzeczy B. Natomiast mają jeszcze taką korelację w tym wszystkim, że nic nie powstaje bez przyczyny. Jeżeli powstała rzecz A, to wtedy powstanie rzecz B. Jeżeli rzecz A nie powstanie, nie powstanie rzeczy B. Wszystko jest tak jakby uwarunkowane od czynników, które w danej chwili dla danej osoby zaistnieją. Natomiast chrześcijaństwo ma zgoła odmienne podejście do zmiany, ponieważ tam wszystkie zmiany, wszystkiego, czego doświadcza człowiek, o tym decyduje Bóg. Bóg ma plan na to, w jaki sposób ma człowiek doświadczyć, przeżyć swoje życie i wszystko, co nam się zdarza, jest dane od Boga. I tu mamy piękny przykład z Biblii, jakim jest Hiob, tego Hioba Bóg, dzień dobry Małgosiu, Bóg doświadcza, dokonuje zmian, a Hiob, jak prawdziwy chrześcijanin, akceptuje wszystko, wierząc w Boga, że te zmiany są dla niego dobre. Także popatrzcie, mamy dwa odrębne koncepty. Koncept taki, który kieruje nas, że zmiana wypływa po części z człowieka, że człowiek jest warunkiem zmiany, że to, co jest wokół człowieka, jest zmianą i on tą zmianę przechodzi. Natomiast drugi koncept jest taki, że ta zmiana jest w pewien sposób narzucana. Narzucana, ale w dobrej intencji, że to jest coś dla nas, że Bóg doświadcza nas, żebyśmy stali się lepsi, żebyśmy coś przeżyli. I tu do tego miejsca właśnie chciałem was dzisiaj doprowadzić, żebyście się zastanowili, jakie jest wasze podejście do zmiany, w jaki sposób wy patrzycie, co się dzieje w waszym życiu, w jaki sposób akceptujecie tą zmianę, bądź jej nie akceptujecie, czy z nią walczycie, czy jednak mówicie, okej, Bóg mnie chce przez to doświadczyć, bądź mówicie, okej, zmiana jest poprowadzona w taki sposób, coś z niej wyniknie, dlaczego mnie to spotkało. Jakie jest wasze podejście do tego tematu? Czekam w komentarzach, jak się wywiąże większa dyskusja, myślę, że na podstawie waszych komentarzy nagram drugiego live'a, bo to jest mega ciekawy temat i myślę, że na pewno na więcej niż na jedno spotkanie. Trzymajcie się, cześć i czołem i do zobaczenia jutro. Życzę wam wszystkim pięknego, wspaniałego i pogodnego dnia. Na razie.